Młody żeglarz. Samobójstwo? Tak mówi prokuratura, ale nic się tu nie zgadza. Skwer Kościuszki. Pełne ludzi miejsce. Nikt nic nie widział. Ciało Patryka wypływa w Gdańsku, wbrew prądom zatoki. A lekarz, który pojawił się na miejscu, zamiast pomóc, dopełnia dzieła zniszczenia. Czy Patryk odebrał sobie życie? Czy ktoś pomógł mu zginąć? 50. odcinek Paragrafu Zbrodni pod tytułem Dryfująca śmierć. Premiera w czwartek, 9 października o godzinie 20. Serdecznie zapraszam.